Siemanko, to ja neyquu i dzisiaj nagrywam wam odcinek specjalny z okazji pięćdziesięciu subów. Pokażę wam moją twarz i zagramy sobie kilka arenek. Mam ogólnie szóstą dywizję, dwa tysiące trzysta dwadzieścia cztery punkty. Przepraszam, jak to tylko tyle? Dobra, nie wiem dlaczego tylko tyle, ale dzisiaj pokażę wam jeszcze sklep, bo dzisiaj nie widziałem sklepu. No, sklep jest bardzo fajny jak na razie. Ogólnie będzie to odcinek z kamerką, więc siemka. Mm, sklep jest fajny. Mm, tutaj jest Skull Trooper. Tak, Skull Trooper z wyzwaniami. Ja jeszcze tu gdzieś jest Ghoul Trooper. O, jest Ghoul Trooper, tylko ja mam polską wersję i u mnie się to nazywa Upiorowiec. E, mam tego skina, możemy nim dzisiaj zagrać. Więc dobra. E, biorę sobie już z tego skina, czyli Ghoul Troopera i pójdziemy na rękę. Jeszcze, w, jeszcze dzisiaj w ogóle nie grałem, więc nagrywam ten odcinek, bo dawno nic nie było, a niestety mi wyłączyli live'y i nie wiem, kiedy będę mógł je zacząć. Więc dobra, idziemy na arenki. Liga Profesjonalna, Dywizja szósta, ale to pięknie wygląda. Nie no, raczej czempiona nie wbije. Nie no, nie wbije i tak. Dobra, w końcu widzicie mnie, moje krzesło i tak dalej. Mm. Dobra, i w następnym odcinku, zapewne w następnym odcinku, będzie on krótki. Postaram się, żeby nie był aż tak długi, tylko żeby był, aż, tylko żeby był krótki. E, zapewne w następnym odcinku, czyli za jakieś dwa dni, dwa, trzy dni, albo nawet jeden dzień, ujrzycie giveaway na jakąś gierkę. Chyba ujrzycie giveaway na jakąś gierkę. Zobaczy się. Dobra, my już lecimy do gierek. Dobra. I idziemy. E, lecimy na Starka. Czemu nie? Tam się najwięcej zawsze z fragów zdobywa, bo po prostu jest najłatwiej. Na Starku leci za dużo osób. Jeżeli ktoś ma e, lepszy landing, to ma od razu skrzynkę i może pyk wyeliminować przeciwnika. Mm, dobra. Pr, pr, pr. Lecimy na Starka. W sumie nie mam co mówić, bo dawno nie nagrywałem odcinków, sorki ogólnie. A teraz taki dziesięciominutowy odcinek, może trochę więcej. Dobra. Jest M K, jest M K, jest M K. O nie, boty, o nie, boty, o nie, boty. Mam typa, mam typa, mam, mam typa. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem teraz? Przegrałem życie.
Okej. I tu jest jeszcze jeden.
T L
Muszę go zabić. Co ten tu, tu, tu robi? Wow! Teraz nie to robi, tylko co ja robię. Kurde. Ale że chłop miał złotą pompę? Dobra. Lecimy na kolejną arenkę. Jezu, ale tu jest zadyma. W ogóle wszystko się dobrze nagrywa. Jest twarz. E, zobaczę na O B S-a. Tak, jest twarz. Wszystko się dobrze nagrywa. E, dobra. Ten film trwa już trzy minuty. Więc nie aż tak dużo, ale git. Ogólnie mam dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom, co nie wkurza. Muszę dobić ten setny teraz. Dzisiaj. Dobijam ten setny dzisiaj. Nie chce mi się kupować poziomu, bo po prostu wczoraj nie wchodziłem chyba w ratowanie świata, jeszcze dzisiaj nie wszedłem. To wejdę, ale to później. Ja tylko wchodzę do ratowania świata, żeby odebrać jak mam jakieś nagrody. Czasami gram, gdy mi brakuje fałdolców, ale to się rzadko zdarza. Lecimy znowu na arenkę z ligą profesjonalną. Wbiłem chyba, no tak, mam dziesięć punktów na plus, bo zrobiłem dwa czy trzy fragi. Chyba trzy fragi zrobiłem. E, nie, zrobiłem dwa fragi, ale byłem blisko nawet czterech. No może jednym nie byłem blisko, ale czy wy też zauważyliście, że często taki zielony pistolecik, znaczy po prostu bronie, respią się mniej więcej nawet nie na milimetr koło innych broni. To jest pewnie bug w tym sezonie, więc dajcie znać, czy też to zauważyliście, bo mi się to naprawdę całkiem często przytrafia i ja się dziwię totalnie. Może polecimy na ruiny, albo nie, polecimy na zielone, bo to też moja trochę szczęśliwa miejscówka. Oczywiście moje najszczęśliwsze to są, to są kurzące kominy, na których zawsze albo lecę na third party i zabijam dwóch albo jednego. E, zielony też albo po prostu wyeliminuję wszystkich, trafia mi się najlepsza broń, no i kurzące to taka moja najlepsza miejscówka. Naprawdę. Zielony to druga, bo tutaj na przykład zrobiłem pięć fragów w jednym miejscu, co było dziwne, mega. Dobra. Jezu, je... Dobra. Fa-, famas, famas, famas. O, tam jest pompa, jest? Dobra. Czyli mam już famasa i pompę, mogę już się bić na blisko. Wypiję tą dużą płytę, bo mnie ktoś zawsze może podjechać. Dobra, wezmę sobie dwie. M K czy famas? Famas. Czasami z famasa daje niezłe lasery.
Dobra. Mam zielony, nie. Dobrze mam wizualizację, bo ja ogólnie gram teraz bez, bo ja ogólnie gram bez dźwięków, gdy mam odcinki, żebyście mnie tylko słyszeli. Czasami tam nagrywam z, z dźwiękiem, ale to inne gry. W sumie nagrywałem tylko teraz Brawl Stars i Fortnite'a i Robloxa, no. Tam mnie typ dojeżdża. Gdzie on jest? Tam jest to jakiś typ. Ło! Teraz dostałem niezłe plecy. Teraz dostałem takie plecy, że nie chce mi się w to wierzyć. Chyba idę na zwykłe solówki, bo tam nic się nie dzieje. Dobra, pójdę na zwykłe solówki. Muszę powbijać te punkty z jakimiś lepszymi graczami, a nie. Dobra, pójdę na solówkę zwykłą. Mam nadzieję, że nie będę duchem. <laughs> Nienawidzę być duchem, szczerze. Dobra, ja się napiję wody, nie to, żeby to by było promowanie. Oczywiście zakryję nazwę, żeby nie było, że promuję. No dobra. Urząd... Mam tutaj takie coś. Mikrofon, wejście liniowe, urządzenie audio, urządzenie do przechwytywania wideo. Nie. Dobra, ogólnie w opisie będziecie mieli link do mojego Twitcha oraz link do Discorda takiego ziomka, no, który po prostu, którego, którego jestem zaufany, no i wypromuję go, możecie wbić, coś napisać. Jestem na tym, to jest serwer Discord, jestem na nim headminem, nie to żebym się flexował czy coś. Mm. Dobra, nie wiem, czy to trafiłem, raczej nie. W sumie nie było szans, żebym to trafił. Lecieć na samolocik? Nie. O, jednak mgła jest. Się już tak trochę zdziwiłem, że nie mam mgły. Znaczy nie to, że się zdziwiłem, po prostu czasami jest gra, czasami nie. A ja nie wiem, nie wiem, co to jest za wyzwanie. Przeszukaj skrzynię w północno-Nowym Jorku. Widzicie to? Przeszukaj skrzynię w północno-Nowym Jorku. Nie wiem totalnie, o co w tym chodzi. To chyba chodzi tutaj, żeby przeczytać. To chyba tutaj chodzi, żeby otworzyć skrzynki. Ja nie wiem, bo gdy byłem na multikoncie, to akurat ciągle tu latałem, gdy grałem sobie arenki. No i mi się zaliczało to wyzwanie, więc pewnie tu o to chodzi. Teraz nie będę pił tej poty, bo na tych zwykłych solówkach jest to wiele lepiej. Nie masz tak dużo przepoceńców.
Ale czy ty możesz... Dobra. Idę po... Znaczy są też przepoceńcy na tych solówach, ale nie aż tak często się zdarzają, przynajmniej u mnie. Jezu, że ja nic nie trafiam? Co jest moim aimem, halo? Co jest moim aimem nie tak? Nie wiem, co jest z moim aimem nie tak, ale muszę go poprawić w jak najbliższym czasie. Ja pójdę niedługo na jakąś mapkę, żeby poprawić swój aim, bo teraz to była masakra. Czy jest skrzynka? Nie, to jest w sejfie skrzynka. O! Duch, duch, duch. Dobra. Wychodzę, bo mi się nie chce być tym duchem. Sorki, że ogólnie tak słabo gram, ale nie jestem w ogóle rozgrzany. Dzisiaj nic nie grałem. Słabo mi idzie jakoś ostatnio, mam mniejsze F P S, no i po prostu ciężej mi jest. Może trochę wam zmniejszę kamerkę. O, macie już zmniejszoną kamerkę trochę. Dobra. Mm, mm, mm. Idę tutaj, tutaj. Dobra, ja zawsze, gdy oglądałem właśnie ludzi z kamerką, to zawsze miałem taką myśl, jak oni przesuwali tą kamerkę w inne miejsce? To po prostu chodzi na O B S-ie, że nagrywali na tym programie na O B S-ie. No i po prostu przesuwali. Ja zawsze miałem taką rozkminę, jak? Dobra, lecimy z solówką kolejną. Może nie polecę teraz na Starka, albo polecę. No nie wiem. No ale jest mgła jednak, dobra. Lecę sobie, siema. Mój aim jest tragiczny. Mój aim jest tragi-, tragiczny jest mój aim. Halo. Mój aim jest totalnie tragiczny. Ej, ale możecie napisać, czy wy też, czy wy przybliżacie z pompy, bo ja rzadko przybliżam z pompy.
Według mnie jest to trochę bezsensowne, no ale tutaj czasami więcej H P, no ja z tego nie korzystam. Niepotrzebne mi to jakoś jest. Według mnie i tak dobrze się strzela z pompą, która nie jest przybliżona według mnie. No, z przybliżeniem się ciężej strzela, nie wiem dlaczego tak mam, ale no po prostu jest ciężej. Dobra. A, a, a. Może będzie tu gdzieś taka jakaś broń? Jest tu broń? Kolejna broń, ta sama, ta sama już. Kolejna broń. Siema. Ale co ty chcesz ode mnie? Co ty? Co ty? What? Eee, to był bot. Tak wiem, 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 że to był bot. Ale mam teraz taką rozkminę życiową, jak on to zrobił. Mam rozkminę totalną. To jest prawda, że to był bot. To był na sto procent bot, sto procent bot. No i mi dał taki laser. O, papryczka, dobra, to sobie zjem dwie. Żeby mieć więcej H P. Dobra. Pyk, pyk. Jakby coś jak się pytacie, dlaczego za dużo razy klikam jakby w myszkę i mi uderzy, nawet gdy już zniszczyłem, to po prostu mam taki przycisk w myszce, że mi klika dwa, trzy razy. Po prostu jednym kliknięciem. Nie jest to żaden cheat ani nic. Po prostu tak jest w niektórych myszkach. Urozmaicone. Mi się nawet ta opcja podoba. Kozacka jest. Może Ford wyrzucę jednak. Ford, a nie M K. Ja pierdzielę, jaki tuchet. No dzban. Dobra, nie wiem czemu tu były drzwi otworzone. Ile już jest duchów? siedemnaście duchów jest. Dobra. Pyk. Git. O! Taktyczny i jeszcze disco bomba, to git. Niestety nie mam pompy, co mnie wkurza. Bardzo mnie wkurza. Też pompa to jest broń, którą... bez której po prostu jakby nie wygrasz. O! Jeżeli widzicie taki piorunek w jednym miejscu, to, to dobrze widzicie, bo jestem tuchedem.
Bo po prostu dobrze widzicie, bo już mam zaraz setny poziom. Skokodropsy. Czy to są te? Dobra, miętówka, ciągutka, czy jak to tam się nazywa? Miętówka kolejna. Dobra, teraz mam szybszy bieg. O, ktoś jest obok, ktoś jest obok. Dobrze, mam tą wizualizację, to przynajmniej widać. Jest tu. Jest tu, jest tu, jest tu. Dostał, dostał, dostał. Pyk. Wow, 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 wow. Duch, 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 duch. Dobra, wybiło mnie, to git. Ale może nie aż tak git. Dobra. Muszę go zabić. No dawaj, no dawaj, no dawaj. Dobra, ginie. Ło, miał tu migana. A S? Ale S. Miał to migana. Dobra, poty, pi. Chyba jest tu jakiś duch. Nie, tu jest gracz. To jest gracz, to jest gracz, to jest gracz. Przez którego umieram. Ja walę. Odwierz różne chatki Wiedźmin. Muszę... Dobra, polecę tam na chatkę Wiedźmin. Ja walę. Trzy fragi. No ale jednak, dobra, dokończę tą rundę, może wygram jako duch. W co trochę wątpię. Jedna chatka odwiedzona. To lecimy teraz po drugą, która się znajduje nie wiem gdzie. Koks. Dobra, a może jednak nie odwiedzę, tylko w jakichś przyszłych rundach innych. Okej. Okay. Już trwa. Zobaczę sobie na szybkości. O, siedemnaście minut. To mniej więcej moja większość odcinków tyle trwa. No to git. Dobra. O. Auto przewalone. Pójdę, opętaj. Czasami niektórzy tak robią, znaczy mają tak pewnie, że po prostu a, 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 widać ich w samochodzie jako duchy. Lecz ja mam tak, ja mam wam tip, nie możecie się ruszać i potem dopiero wejdźcie do samochodów. Dobra, giniesz, giniesz, git! Zginął. To ja zjem sobie Tomigana. Dobra, po prostu nie możecie się ruszać przez chwilę, wejdźcie do samochodu i gra zaliczy tak, jakbyście się nie ruszali. Przynajmniej ja tak mam i to jest bardzo w porządku. Mi się podoba mega ta opcja. To była osoba w ogóle, która mnie zabija, więc pomściłem samego siebie.
Dobra, leży, git. A tu mi się naliczają też fragi, git. W sumie wiedziałem, że mi się naliczają fragi, ale... Dobrze, bo mam już aż pięć. Nie mówię, że jest to jakoś dużo, ale po prostu... Ej, what the fuck? Zbugowałem grę. Byłem ciągle niewidzialny. Kolejny bug gry? Takie bugi uwielbiam, ej. Można to zniszczyć jako duch? Nie chyba. Ja się może odsunę, bo mi trochę laguje te, ten ich dźwięk. I mnie wkurza. Spróbuję wygrać tą grę. Brak ocaleńców w zasięgu. Ja. Dobra. Pewnie dzisiaj wleci ten odcinek. Ja to nagrywam trzydziestego pierwszego października. Czyli idealnie chyba w Halloween. Nie wiem, czy on jest trzydziestego pierwszego czy trzydziestego. O, typ, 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 typ. A to jest bocik. To jest bocik, nie? To jest bocik, nie? Tak, to jest bocik. Dobra, giniesz, giniesz. Git. Dead. Sześć fragów, fajnie. O. Skrzynka tu jest, no to git. Ja ją sobie roz... A gdzie jest skrzynka? Ona jest na górze? Chyba. Już mam sześć fragów. No to spoko, spoko. Mam nadzieję, że zdobędę przynajmniej dziesięć fragów. Kiedyś to dla mnie dziesięć fragów było wyzwanie. A teraz, gdy takie coś jest, to jest na razie dziesięć fragów. Czasami na razie. Pewnie gdy skończę ten odcinek, to pójdę na mapę. Nie powiem kogo, bo nie chcę promować. I tak ta osoba jest znana w internecie. Nie, nie Jacob. Nie o niego mi chodziło. Że nikt tego nie powiedział. Ja się zachowałem, jak to było w tym, mm, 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 w tych e-learningu. Dobra. Jezu, ale czy tym, no właśnie, teraz sobie tak myślę. Skoro mi laguje ten dźwięk, wcześniej sobie poszedłem, bo mnie to wkurzało. Teraz to znowu wróciłem. Ho, nie będę musiał być na ruinach. Jezu, ten dźwięk mnie wkurza. Autentycznie mnie on wkurza. Dobra, lecimy na rękę. Znaczy, jaką ma rękę, Boże. Już mylę. Wszystko z ręką. O. Dobra, lecimy na Starka. Pewnie dół. Pewnie ktoś jest na Starku. Jest, tu jest chłop.
O nie! Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. Myślałem, że mnie nie zauważy. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. No i nara!
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah, stack it up and then I double it. No time for mumbling, show 'em where trouble is. Been on my team, plotting my things, living my dreams. Yeah, it's obscene. What around here been blessed.